Prezentuję gołębia o numerze dwadzieścia. Okrągły taki, numer dwadzieścia. Jest to pełen syn mojego cztery jedynki, czyli najlepszego rozpłodowca, a dziadka Eliota. Czyli to jest półbrat do matki Eliota. Rewelacyjnego gołębia, który, który zdobył tytuł najlepszego gołębia na świecie oraz e, najlepszy gołąb na olimpiadzie e, w kategorii I, zdobywając dwa złote medale. Tytuł najlepszego gołębia na świecie, złoty medal i złoty medal w kategorii I. E, Matka wywodzi się z gołębi Gino Quique, czyli z dziadkiem dla matki jest z, syn Figo. Super, super gołębia. Lichte Geschlapp też jest w rodowodzie tutaj tego gołębia, też dziadkiem dla niego. Także no, gołąb, który zresztą z, z wnuki czy dzieci czterech jedynek no, przekazują y, najlepsze gołębie, które się pokazują już w, w rodowodzie większości moich gołębi. Także polecam, naprawdę bardzo fajny gołąb. Niebieski samiec na pięknym oku.